Dzisiaj jedziemy na dwa wozić kukurydzę.
I siemaneczko w kolejnym odcinku. Lecimy dzisiaj na dwa zestawy z dwoma przyczepami do Mateusza i będzie akcja kukurydza. Ciąg dalszy. Coś tam Kuba wcześniej nagrywał. Zobaczymy, co się uda z tego skleić. Wy to oczywiście jak zwykle widzicie dużo później. No ale tak funkcjonujemy, tak działamy. Nie da się pracować 24 godziny na dobę i jeszcze montować filmów w tym samym czasie. No ale zawsze znajdę wolną chwilkę. To wtedy siedzę. Siedzę i kleję dla was, montuję. Franek, nie pal. <laughs> Co?
Nie mieliście okazji się przywitać?
No kiedy? <laughs>
Tutaj zjeżdżenia ciągle.
No. Ale przyczepka zajebista.
Siema.
Chujowa, bo burta się nie zamyka.
Kurna, ja jechałem wczoraj, Krzysiek dał mi fentem pojeździć z tym kargosem.
Ale ten... <clears throat> No ale dobrze się obkasza, nie?
No wielka jest.
No!
Jest gdzie sypać, nie?
Tylko że jak tam było na tych skłonach wczoraj, to ja się bałem.
Tam też jest z tamtej strony to samo tak.
Nie, ja to ostatni.
A tu pod górkę nie podjedziemy chyba, kurwa, tym całym.
Co, klapa się nie domyka?
Jest skoszona, bo ktoś zajebał z tamtej strony.
O.
Oni wstawali chyba już.
Ja ją stawałem z tym.
Chodź tu, Franek!
No, tak się robi. Jeszcze nic nie zrobili, już obiad jedzą.
A.
<laughs> No i w pizdu stoimy.
Coś się popsuło. Coś się przypchało.
I dobra, widzę usterka usunięta. Coś tam się stanęło. Nie wiem, chyba nóż jakiś pękł. I ruszamy dalej. Czemu, Czesiu, stoisz?
Czekam, aż oni pojadą. I tak chyba będzie w koło. Nie wiem, czy tam dołek cały jest też, czy nie.
Dzisiaj trochę dalej przewozimy. Trochę bardziej ruchliwą drogą. Nauczyciel jechał, ale nie poznał pewnie. Bardziej ruchliwą drogą, krajowa dziesiątka. Są bardzo tutaj często wypadki. Jest bardzo duży ruch. Są górki tutaj, wyprzedzają się. No, także tutaj trzeba uważać. Jedzie i Franek załadowany. No, mamy daleko do wożenia, dzisiaj trochę nas więcej jest. Także wozimy, wozimy. Aha, tutaj jedzie ten Mariusz, bo coś słyszałem, że nie mógł podjechać pod górkę. Nie dość, że mamy do przewożenia, to jeszcze kurde mamy takie górki, że podjechać nie możemy. Ale jakoś damy radę.
O kurwa. No, ciekawe góreczki, piasek, plaża. Driftem, driftem. Driftem wszystko pięknie idzie.
Chuj. Nie podjedzie.
Ale lekki ciągnik za mały do tej przyczepy. Na równym jest fajnie, ale tutaj już na górkach jest problem.
Górki jak górki, ale to jest piasek, no i jeszcze sucho jest na dodatek.
Topisz się. Ja nie wiem, czemu Franek nie jedzie.
Kurde, mówiłem Frankowi, że na urodziny CB Radio mu kupię. <laughs> I zapomniałem. I co, będzie próbował Mariusz?
Próbuję, ale czy mu się uda? Podejrzewam, że nie.
Jeszcze tam zakręt. Idzie, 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 idzie. I stanął.
Tu gdzie my stoimy, jakby wcofał gdzieś tyłem, to by to zrobił git, nie?
No. Mógł sieczkarnią jechać na wprost, nie? Do poprzeczniaka, to by przejechał ładnie.
Dokładnie.
I co? Pierwsza rundka na pusto zrobiona. No ale nigdy nie wiadomo, czy może przyczepy nie zabraknąć, także przejechaliśmy się. Zwiedziliśmy góreczki. Kurde, tam tak stromo jest. Ja pierdzielę, to się wszystko tak przechyla. Także panie i panowie, kukurydza 2023. Ładnie wciąga, co? 12 rzędów. Co tu się dzieje? Kopanie buraków, jednocześnie odbiór, wszystko naraz. A jeszcze my z tą kukurydzą tutaj.
Kurde, za mną się już trochę korek zrobił, no ale nic nie poradzę. O, już Łukasz jedzie. Za mną się ładował Mariusz, Mariusza nie ma, chyba się zakopał gdzieś tam na górkach. A tu już Łukasz jedzie załadowany. Dobra, gdzieś tutaj był ten wjazd, trzeba szukać. Się wbijamy i lecimy. No, tutaj takie pole jest. Z górami trochę. Ciężko jest podjechać z pełną przyczepą, dlatego przecinamy prosto. Tu już kolejki były robione fendem. No ciężko było się wywinąć. Biało są pełno, a przyczepy nie widać.
Jeszcze mało jednego ciągnika.
I dobra, ja z powrotem jestem na polu, zrobiłem jedną rundkę, bateria się w GoPro rozładowała, ale na szczęście mam kabelek. To podładujemy i będziemy dalej nagrywać, bo tak to by była lipa. No, tak to jest. Się wybrał Tomek na pole. Wszystko wziął, ale baterii do GoPro nie wziął. No ja zawsze uważam, że nagrywanie nie jest najważniejsze, ale no, jak już się nagrywa, to trzeba baterię brać. <laughs>
Idziemy się na zakręcie, co z nami będzie. Agrokojot już pełny. Fajnie to z góry wygląda. Kita, kita. I tak sobie już robimy czwarty kurs. I w tym samym miejscu się mijam z kojotem.
Jece, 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 dobra, syp.
Dobra, klapa zamknięta, ogień.
FM.
Kurde, Tomek. Szyba brudna.
A Tomek Polaków 27 minut do pierwszej połowy dnia.
Leci Masek.
Polak.
I leci Franek swoim smerfem. Z fliglem. Oporowo, panie i panowie, oporowo.
To co oni mu powiedzieli?
No pewnie coś motywacyjnego.
A, no tak.
Jesteś zwycięzcą.
Dobra, widzę, sieczkarnia stoi, nie koszą, to ja się odleję, chociaż nie ma kiedy się odlać, panie i panowie, taki zapierdol.
Dasz radę. Kto ci ukradł marzenia?
O, od razu lepiej. <laughs> Dobra, na żółwia przełączymy. Jedziemy zobaczyć, co tam się stało.
Odporności w przypadku nawracających infekcji
Chyba będą jechać. Kamera na 100% znowu tego nie oddaje, jaka tu jest góreczka. John Deere miał małe problemy, ale akurat tutaj dał radę.
Pieśń o małym rycerzu.
Zmierzyłem czas od wyjazdu z pola, od wyjazdu do przyjazdu. Wyszło mi 25 minut takie. Także kawałek jest. Trochę schodzi. Wyjazd z pola, jechanie na pryzmę, nie wiem ile dokładnie jest kilometrów. Ale się leci ciągle prostą drogą. Kiper i powrót.
No i zobaczymy, jak Gwizdek pokona tą góreczkę. Co ma nie pokonać? Dużo akurat nie mamy nasypane. Ale górka jest fajna. <laughs> Za mała przyczepa do gwizdka. Mogłaby być większa. No i pole pomału znika. Ale sypie ładnie Mateuszowi. Naprawdę fajnie sypie. Moment i pełna przyczepa. Leci malina maskiem.
Już mamy prawie że końcówkę pola. Ja chyba już robię ostatni kurs. Znaczy ostatni. Ostatni, wszystkiego to ja nie wezmę, ale ostatni kurs ja robię. A jeszcze inni może się załapią. Na pewno. Tej screena idzie, nie wiem ile jeszcze zostało, ale na pewno mało, na pewno mało.
Jeszcze trochę i na pewno się uda. Jak zwykle. Dla was to chwila, a dla nas troszeczkę dłużej.
I co? Nie ma towaru?
Koniec.
I dobra, panie i panowie, kończymy na dzisiaj. Udało się zakończyć u Mateusza akcję kukurydza. Szczęśliwie. I to koniec tego odcinka. Jak zwykle łapa w górę, subskrypcja i działamy dalej. Na razie.
Smok Wawelski wraca z pola. Pamiętacie, kto nam rzepak siał? No i co? Mamy czwartek, godzinę 19. 19:30. Wracamy do Mateusza, oddać mu przyczepę. I akcja kukurydza zakończona. Chyba że jeszcze gdzieś ma, ale nie wiem. Wydaje mi się, że koniec. Jeszcze Łukasz jedzie. Także zobaczymy, co z tej akcji się udało ciekawego, fajnego nagrać. Codziennie po trochu, codziennie po trochu. Coś się sklei, coś będzie. Jedziemy. www.korbanek.pl. No i dobra, przyczepa odczepiona, jedziemy do domu. Także na tyle dzisiaj, na razie. Jeszcze pomogę Frankowi odpiąć przyczepkę. Sieczkarnia już też dojechała. Bite tanken. I jutro na Niemcy.